Assalamu alaikum. Sufizm istnieje od zawsze. Jest praktykowany na wiele różnych sposobów. Metody różnią się od siebie zewnętrznie, co gorzej zorientowanych skłania do wniosku, że należą do zasadniczo innych kategorii. Według większości autorów sufi wywodzi się od arabskiego słowa suf, oznaczającego wełnę i odnoszącego się do materiału, z którego wyrabiano ascetyczne szaty wczesnych mistyków muzułmańskich. Sufizm jest powszechnie określany przez zachodnich autorów jako islamski mistycyzm. Arabski termin sufi był używany w literaturze islamskiej w szerokim zakresie znaczeń, zarówno przez zwolenników, jak i przeciwników sufizmu. Sufizm jest nauczaniem, filozofią, ale też wspólnotą sufich, którzy są mistykami podzielającymi pogląd, że doświadczenie duchowe nie jest pewnym obszarem życia, lecz samym życiem. Sufi wierzą, że dając przyrzeczenie wierności prawowitemu sufickiemu szejkowi, przysięga się wierność Muhammadowi sallallahu alaihi wasallam, dlatego zostaje ustanowione duchowe połączenie pomiędzy poszukiwaczem a prorokiem. To dzięki niemu sufi dążą do poznania, zrozumienia i połączenia się z Bogiem. Na niższych szczeblach członkowie są zorganizowani w bractwa. Na wyższym poziomie łączy ich ze sobą baraka, błogosławieństwo, moc, świętość. Siła ta kształtuje całe ich życia. Sufizm jest sposobem życia, według sufich stanowiącym istotę i rzeczywistość wszystkich religii i filozofii. Sufizm prowadzi do pełni człowieczeństwa poprzez uczenie się, medytację i ćwiczenia. Według sufich mądrość należy odróżnić od intelektualizmu, akademizmu i tak dalej, które są tylko narzędziami. Droga uczy, w jakim stopniu narzędzia te mogą być użyteczne. Sufizm jest drogą obieraną przez sufich w ich życiu, prowadzącą do pełnego rozwinięcia ich umysłowego, fizycznego i metafizycznego potencjału. Organizacja nazywa się bractwem, zakonem, drogą, a nawet gmachem, co sugeruje, że przebywając we wspólnocie jej członkowie razem coś budują. Nauczyciel nazywa się mistrzem, szajchem, mędrcem, wiedzącym, przewodnikiem, przywódcą, starcem lub kierownikiem. Uczeń nazywa się kierowanym, adeptem, miłośnikiem lub postulantem. Siedziba nazywa się klasztorem, świątynią, pustelnią i tak dalej. Sufizmu nie naucza się nudną, podręcznikową metodą od A do Z, lecz drogą obcowania umysłów nauczyciela i ucznia, aż do uzyskania przez tego ostatniego samodzielności, kiedy sufi staje się człowiekiem doskonałym. Wielu ludzi pielęgnuje cnoty albo przebywa z mądrymi i wybitnymi osobami, sądząc, że jest to droga do samodoskonalenia. Ulegają złudzeniu. W imię religii popełniono niektóre z największych bestialstw. Chcąc czynić dobro, człowiek dopuszczał się najcięższych grzechów. Nie wystarczy sama styczność z dobrem. Trzeba obcować z taką formą dobra, która potrafi nas przeobrazić. Osioł trzymany w bibliotece nie stanie się od tego piśmienny.
Pisma sufich są zawsze skierowane do określonych odbiorców. Odbiorcy ci nie są tacy sami w Bucharze i w Basrze, w Hiszpanii i w Afryce. Wielu sufów przekazywało swoją naukę pozawerbalnie, za pomocą gestu, symbolu czy tańca. Idee, metody, opowieści, legendy, a nawet poezję suficką możemy znaleźć w zjawisku trubadurów, szwajcarskiej legendzie o Wilhelmie Tellu, u Szekspira, w baśniach Andersena, w hinduskim kulcie bhakti, w opowieściach i technikach przypisywanych japońskiemu zen, czy rzekomo związanych z jogą, w praktykach templariuszy, w literaturze psychoterapeutycznej czy u Dantego, żeby wymienić tylko kilka. Zachodni orientaliści i inni zauważyli, że Afgańczyk Jalaluddin Rumi, trzynasty wiek, Abu al-Majid as-Sanai z Chorasanu, czternasty wiek, Al-Ghazali, dwunasty wiek oraz Ibn al-Arabi z Hiszpanii, trzynasty wiek, mówią o stanach psychicznych, teoriach psychologicznych, o procedurach psychoterapeutycznych, które byłyby niezrozumiałe dla czytelników bez infrastruktury, którą dopiero niedawno zbudowaliśmy na Zachodzie. Idee te nazywamy freudyzmem, jungizmem i tak dalej. Tezy sufich, że człowiek wyszedł z morza i że podlega ogromnie długiemu procesowi ewolucji, wyglądały na bzdurne fantazje do momentu, gdy dziewiętnastowieczni darwiniści z zachwytem dotarli do tego materiału. Ponad siedemset lat temu Ibn al-Arabi mówił, że człowiek myślący liczy sobie czterdzieści tysięcy lat, podczas gdy ortodoksja żydowska, chrześcijańska i muzułmańska oparta na biblijnym datowaniu stworzenia podawała liczbę od czterech do sześciu tysięcy lat. Podczas gdy wszyscy muzułmanie wierzą, że są na drodze do Allaha i mają nadzieję zbliżyć się do Boga w raju, po śmierci i po sądzie ostatecznym, Sufi wierzą również, że możliwe jest zbliżenie się do Boga i pełniejsze przyjęcie boskiej obecności w tym życiu. Oddanie prorokowi Muhammadowi, sallallahu alaihi wasallam, jest wyjątkowo silną praktyką w sufizmie. Sufi historycznie czcili Muhammada, sallallahu alaihi wasallam, jako pierwszorzędną osobowość duchowej wielkości. Ibn Arabi uważa proroka za największego człowieka i stwierdza: mądrość Muhammada jest wyjątkowa, ponieważ on jest najdoskonalszym istniejącym stworzeniem gatunku ludzkiego. Sufi historycznie podkreślali wagę doskonałości proroka i jego zdolności do wstawiennictwa. Postać Muhammada, sallallahu alaihi wasallam, historycznie była i pozostaje integralnym i krytycznym aspektem wiary i praktyki sufickiej. Większość praktykuje islam i obrzędy ustanowione przez ascetę i filozofa Al-Maturidiego z Samarkandy. Jedną z praktyk jest zikr. Zaangażowanie się w zikr to praktykowanie świadomości boskiej obecności i miłości, czyli szukanie stanu bogobojności. Niektóre rodzaje zikr są przypisywane wszystkim muzułmanom i nie wymagają inicjacji sufickiej ani recepty sufickiego mistrza, ponieważ uważa się je za dobre dla każdego poszukiwacza w każdych okolicznościach.
Wirowanie sufickie jest formą fizycznej, aktywnej medytacji, która powstała u niektórych sufich i jest nadal praktykowana przez sufickich derwiszów z zakonu Mewlewi. Jest to zwyczajowy taniec, poprzez który derwisze dążą do dotarcia do źródła wszelkiej doskonałości. Jest to poszukiwane poprzez porzucenie ego lub osobistych pragnień, słuchanie muzyki, skupienie się na Bogu i obracanie się ciałem w powtarzających się kręgach, co jest postrzegane jako symboliczna imitacja planet Układu Słonecznego krążących wokół Słońca. Prześladowania sufizmu i sufickich muzułmanów na przestrzeni wieków obejmowały akty dyskryminacji religijnej, prześladowania i przemoc, takie jak niszczenie świątyń sufickich, grobowców i meczetów, tłumienie sufickich zakonów i dyskryminację wyznawców sufizmu w wielu krajach z muzułmańską większością.